Witajcie. Na sprzedaż mam dwa samochody. Velara i Cadillaca XT6. Oba samochody sprowadzone ze Stanów Zjednoczonych. Każdy z nich był delikatnie uszkodzony. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Cadillaca 2021 rok, praktycznie oprócz dwóch elementów, czyli błotnika oraz słupka od A do C, nie był w ogóle malowany. Szyba przednia niestety była wymieniona, gdyż była pęknięta. Szyba tylnia również. Bardzo ładny egzemplarz, zobaczcie. Bardzo fajnie się prezentuje. Lakier jest w bardzo dobrym stanie. Komfortowy, dwulitrowy, z wersją z napędem na przednią oś. Bardzo ekonomiczny, 9-stopniowa skrzynia biegów. Słuchajcie, spala mi generalnie 9,5 do 10,5 litra i naprawdę podróżuje się tym bardzo, bardzo komfortowo. Zobaczmy, jak wygląda w środku. A więc tak, w środku oświetlenie nastrojowe, teraz tego nie widać. Klimatronik, zobaczcie na te fotele, w ogóle nic nie zniszczone. Bagażnik jest bardzo duży, przejdźmy do przodu. Nie mam za dużo czasu, więc będę się streszczał, żeby Wam wszystko pokazać. Zobaczcie z przodu. Fotele nic nie zniszczone. System jest bardzo prosty w obsłudze. Licznik wyskalowany na kilometry na godzinę. Bardzo fajna opcja, słuchajcie. Serdecznie polecam i zapraszam Was do kontaktu. To auto ma praktycznie wszystko. A teraz przejdźmy do Range Rovera. Range Rover 2 litry, 250 koni mechanicznych. Słuchajcie, wersja uturbiona, praktycznie w pełni wyposażona. Uszkodzony miał ten błotnik na zdjęciach, wyglądał dość, znaczy dużo gorzej ten samochód, ale został umyty benzyną ekstrakcyjną i błotnik został wyciągnięty, zderzak znaczy wymieniony, pomalowany. Zobaczcie, jak to auto ładnie wygląda. Naprawdę fajna wersja wyposażenia, pełna, 21-calowe felgi. To auto ma 100 chyba 13 tysięcy przebiegu, o ile dobrze pamiętam, ale zajrzyjmy do środka, bo w środku jest, no, robi robotę. Z tyłu fotele w bardzo ładnym stanie, fajnie wyglądają z tym obszyciem, z czarnym welurem. Popatrzcie, jest też kanapa regulowana, stół jest klimatronik, plus do tego podgrzewane fotele. Oczywiście lampy, światła nastrojowe, panoramiczny dach, wszystko jest. Zobaczmy do przodu, bo nie mamy dużo czasu. Z przodu autko, jak widzicie, aparat nie oddaje tego w pełni, ale bardzo fajnie wygląda. To jeszcze lepiej jeździ. O, to jakiś czujnik mi teraz wyskoczył, że brak ciśnienia, słabe ciśnienie w oponach. System jest naprawdę fajny, sprawny. Klimatronik, wszystko tutaj jest. Oba auta będą wystawione. Cadillac 103 tysiące do negocjacji, Range Rover 122 tysiące do negocjacji. Zapraszam do kontaktu.